Serdecznie witam. Bardzo lubię robić dla Was medytację. Dzisiejszą medytację dla panów czyta Andrzej. A medytacja jest bardzo fajna, bo w takiej krótkiej i jednej medytacji będziecie mogli uwolnić dwa niepotrzebne wam uczucia. Jedno związane z osobą, która niepotrzebnie gdzieś tam plącze się po waszym życiu, a drugie ze sprawą, która was nęka. Poza tym będziecie mogli zadać swojej nadświadomości jedno pytanie i wyrazić jedno życzenie. No kochani, to jak na jedną medytację dużo. Bardzo fajnie się jeszcze w dodatku przy niej odpocznie. Także zachęcam, bardzo zachęcam, bo mało kiedy tak dużo udaje się wpakować do jednej medytacji, żeby to jeszcze w dodatku dobrze brzmiało i dobrze przekładało się na nasze trzy poziomy wewnętrzne, na świadomość, na podświadomość i na nadświadomość, i żeby dobrze rezonowało z naszymi poziomami życia i z poprawą tych poziomów, o czym rozmawialiśmy w pogadusze wtorkowej. Jeżeli jeście z nami po drodze, to tam pod filmikiem są przeróżne informacje o nas. Można sobie poklikać w linki, poczytać. Można też kupić niepublikowane medytacje. Zapraszam też, jeżeli okaże się, że jeści po drodze z nami, do kliknięcia subskrypcji i dzwoneczka. A teraz już zapraszam. Naprawdę serdecznie polecam.
Jedno pytanie, jedno życzenie, dwa uwolnienia. Znajdź sobie wygodną przestrzeń, w której nic i nikt nie będzie cię rozpraszał i zacznijmy. Połóż się lub usiądź wygodnie. Umościłeś się wygodnie? Możemy zaczynać. Jakość twojego życia zależy od jakości twojego umysłu. Za chwilę udasz się w głąb siebie, tam gdzie rozum nie rządzi, tam gdzie nawet umysł ustępuje duszy i sercu.
Wiele rzeczy dobija się do naszego umysłu. Chce być zauważona. Domaga się naszej uwagi. Zrobimy dzisiaj miejsce na nowe. To, co się do nas dobija, to nas prowadzi. A my damy sobie szansę na spokój. Damy szansę, by natłok i nadmiar się rozpuścił. Odpuścimy to sobie. Zauważymy własne emocje i udamy się z nimi w głąb naszego serca. Uwolnimy te emocje. Jeżeli uwolnisz zbędne ci emocje związane na przykład z konkretną osobą, to tak jakby automatycznie ta osoba przestawała mieć władzę nad tobą. Pomyśl teraz o takiej osobie. Każdy kogoś takiego ma. A teraz pomyśl o jakiejś życiowej przeszkodzie. Ją też zabierzemy do twojego wnętrza i uwolnimy związane z nią emocje. Pomyśl, co to jest. To też przestanie mieć nad tobą władzę. Tak to działa. W medytacji chodzi o to, aby zachować balans. Ani za dużo, ani za mało. Teraz jeszcze pomyśl o krótkiej intencji bądź życzeniu. Bo i ją też przywołamy w tej medytacji. Będzie w niej również sposobność zadania pytania swojej nadświadomości. Pomyśl, o co chcesz zapytać. A teraz weź spokojny, nieco głębszy wdech. Zamknij powoli oczy.
Jak się czujesz? Co dzieje się w twoim sercu? Co dzieje się w twoim ciele? Czy występują tam jakieś napięcia? Czy twoje ciało jest rozluźnione? Jeżeli odczuwasz jakiekolwiek napięcie, to zaraz temu zaradzimy. Jaki jest twój oddech? Poczuj go. Potowarzysz jemu. Sprawdź, dokąd wędruje. Poczuj swój oddech w gardle, klatce piersiowej, w płucach. Zauważ, jak wchodzi za przeponę. Poczuj, jak delikatnie oczyszcza twoje ciało ze stresu i emocji całego dnia. Z każdym swobodnym oddechem czujesz się coraz bardziej odprężony. Wdech, wdychasz spokój. Wydech, poczuj, jak się odprężasz. Wykonaj kilka takich wdechów i wydechów, a ja w tym czasie będę liczył od 10 do 1. Z każdą cyfrą będziesz coraz bardziej odprężony. Z każdą cyfrą będziesz się coraz bardziej wypełniać spokojem i czystą energią. Z każdym wdechem i z każdą cyfrą będziesz się wypełniać coraz większym spokojem. Leżysz wygodnie. Słuchasz mojego głosu. Z oddali dochodzi do ciebie łagodna i lecznicza muzyka. Ja liczę, a ty miarowo i spokojnie oddychasz. Wdech, wpuszczasz spokój. Wydech, opuszczają cię trudy dnia i niechciane energie i uczucia.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cały czas świadomie i spokojnie oddychaj. Zdaj sobie sprawę z tego, że oddychasz. Śledź oddech w sobie. Skup się na tym. Bądź świadomy swojego oddechu. Siedzisz bądź leżysz wygodnie, świadomie oddychasz, słuchasz mojego głosu i muzyki w tle. A teraz połóż swoją rękę w okolicach serca. Skorzystamy teraz ze stanu koherencji serca. Poczuj z nim łączność. Czujesz, jak bije? Powtarzaj w duchu za mną. Udrażniam przepływ nadmiaru emocji i natłoku myśli. Zauważam je i te zbędne emocje związane z tobą. Zobacz tę osobę i nazwij. Przenoszę do mojego serca, które w swojej dobroci uwalnia mnie od tych zbędnych energii i tej osoby. Osoba ta już opuszcza moje myśli, już serce pozbawia ją władzy nade mną.
Bierzesz kolejny świadomy oddech. Śledzisz go. Od wdechu poprzez chwilowe wstrzymanie do wydechu ulgi. Bo właśnie uwolniłeś się od męczącego ciebie kontaktu. Jesteś wdzięczny swojemu sercu, że ci w tym pomogło, a osobie, od której się uwolniłeś, dziękujesz za to, że była w twoim życiu, puszczasz ją wolno i separujesz od siebie. Teraz uwolnisz się od życiowej przeszkody. Razem ze świadomym wydechem zabierasz tę przeszkodę do swojego serca, które w swej koherencji rozpuszcza ją. Zobacz to. Od tej chwili ta sytuacja zostaje pozbawiona mocy nad tobą. Bierzesz kolejny świadomy wdech, wstrzymujesz na chwilę oddech i z uczuciem ulgi pozbywasz się tej przeszkody. Jest lekka, rozpuszczona, uleciała. Dziękujesz teraz za pozbycie się obu ciężarów, powtarzając za mną. Dziękuję bezgranicznej mądrości i mojej świadomości, podświadomości i nadświadomości za możliwość uwolnienia się od tych ciężarów. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Oczyściłeś się z dwóch ciężarów. Powstało miejsce na nowe sprawy, myśli, uczucia, intencje. I teraz jedno pytanie, jedno uczucie, jedno słowo klucz, jedna intencja.
Pomyśl, co jest Ci potrzebne do lepszego życia. Kto jest Ci potrzebny do lepszego życia? Czego się chcesz dowiedzieć? Ubierz to w kolor, kształt, co to jest, jakie jest. Niech Twój umysł to przywoła. Pomoże najpierw życzenie, intencja. Jeszcze raz zobacz, co to jest. I ubierz to w szczegóły. Masz teraz na to czas. To jest medytacja uważności, bycia w swojej podświadomości, aby serce i umysł odpoczęły. Podświadomość, łącząc się z Twoją nadświadomością, przywołuje odpowiedzi. Przychodzą zawsze, pod różnymi postaciami. Jesteś tu i teraz. Odpoczywasz. W trakcie relaksu otrzymujesz odpowiedzi na ważne dla Ciebie pytania. Serce i umysł odpoczywają. Bez analizy, bez oczekiwań, bez ocen. Otwierasz się na mądrość nadświadomości i radośnie oczekując spełnienia. Oddychasz świadomie. Cała Twoja świadomość skupiona jest na oddechu i tylko na oddechu. Śledzisz go.
Policz jeszcze raz ze mną w duchu od 10 do 1, nie przerywając śledzenia oddechu i pozwalając mu płynąć w rytmie, które dyktuje ci serce. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pogłębiłeś swoje skupienie na odbiór informacji, które płyną od nadświadomości. Zadaj nadświadomości krótkie, ale wysokiej jakości pytanie. Trwaj teraz chwilę w tym stanie. Zrób to teraz. Oczekujesz podpowiedzi od nadświadomości bez walki z myślami. Odpowiedzi przypływają do ciebie i zamanifestują się tu i teraz lub po powrocie do świadomości. Czujesz się komfortowo. Rozpuściłeś ciężary. Uzyskałeś odpowiedzi.
Wiesz, że w dzień i w nocy wszystko ci sprzyja. Doceniasz to, że w dzień i w nocy wszystko ci sprzyja. Cieszysz się z tego, że w dzień i w nocy wszystko ci sprzyja. Jesteś wdzięczny za to, że w dzień i w nocy wszystko ci sprzyja. Powtarzaj teraz za mną. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej, lepiej. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Jestem kimś wyjątkowym. Jestem szczęśliwy, zdrowy, żyję w obfitości, odnoszę sukcesy i wszyscy mnie kochają. Jeżeli chcesz wrócić do stanu pełnej świadomości, policz samodzielnie od 1 do 5 i na potwierdzenie powrotu do tu i teraz pstryknij energicznie palcami i niech nam się darzy.